Ja pier... Siemanko, z tej strony Maksym.
I Paula.
Jesteśmy na kanale Fabryki Siły i dzisiaj pokażemy Wam, jak zacząć się podciągać. Zapraszamy. Podciąganie jest to podstawowe, wielostawowe ćwiczenie, dzięki któremu będziecie wzmacniali mięśnie pleców, mięśnie ramion, oczywiście korpus. Paula, ty się podciągasz?
Podciągam się. Kiedyś robiłam to regularnie, mój rekord to dziesięć powtórzeń, natomiast dzisiaj może być trochę ciężej, bo dawno tego nie robiłam.
No nic, my za chwileczkę sprawdzimy technikę oraz pokażemy, jak można progresować w tym ćwiczeniu, więc nie przeciągajmy i zapraszamy. Przy podciąganiu musicie zapamiętać jedną bardzo istotną rzecz, a mianowicie jak pracują nasze łopatki. Właściwie tutaj mamy dwa kierunki istotne dla nas. Moment elewacji, czyli kiedy cała łopatka wraz ze stawem idą w kierunku ucha, oraz depresji, czyli moment, kiedy właśnie cała łopatka ze stawem schodzą do dołu. Odpowiednio w pełnym zwisie będziemy mieli elewację, czyli yy, wyprost ramienia do góry, oraz w górnej fazie, czyli moment podciągnięcia, będzie depresja. Teraz sprawdzimy technikę podciągnięcia Pauli. Paula, jakim chwytem wolisz się podciągać?
Oczywiście podchwytem, bo jest prościej, także wskakuję na drążek. Mam nadzieję, że nie będzie tragedii, bo dawno tego nie robiłam.
Tak? Zatrzymaj się na chwilkę, na górze jeszcze. Moi drodzy, zobaczcie, tutaj bardzo ładne podciągnięcie, ale według mnie jeszcze fajnie byłoby tutaj troszkę zrobić depresję, żeby ta łopatka delikatnie poszła w dół. Bardzo często dobrym tipem jest wysunięcie łokci lekko do przodu. Dobrze, Paula, możesz zejść. Elegancko. I teraz pokażemy Wam, jak właśnie wypracować tą technikę, jeżeli chodzi o łopatki, oczywiście w ćwiczeniach zregresowanych. Więc tak, Paula, yy, analizując Twoje podciągnięcie, co zauważyliśmy? Że w górnej fazie łopatki poszły lekko do protrakcji, tak, i w kierunku elewacji, ale nie było tragedii. Yy, czyli co, przejęłaś pracę bardziej ramionami, a nam zależy na tym, aby włączyć plecy. Więc teraz pokażę Ci tutaj, yy, ustawię Cię do pozycji w podciągnięciu australijskim, ale nie w jego klasycznym wydaniu, jak to nieraz oglądamy, tylko tak jak ja yy, preferuję. Więc zrób, chwytamy się drążek pod chwytem i robisz przysiad yy, troszkę dalej niż linia drążka.
Ja z tymi łopatkami to mam zawsze problem.
Tak, chwyć się troszkę węziej jeszcze, dokładnie. I teraz, tutaj musimy mocno dopiąć brzuszek, miednicę lekko podkręcić. Jeżeli podwinąć. Jeżeli nie podwiniemy miednicy, to w górnej fazie będzie globalne wygięcie w plecach, a my tego nie chcemy. Teraz ruch zaczynamy od aktywacji, ściągamy łopatki do dołu. Tak, trzymaj brzuszek, żeby tutaj właśnie nam się nie... Tak, bardzo ładnie. Pomagamy, pomagamy nogami, zatrzymamy się na górze. I teraz spróbuj łokieć lekko dać do przodu, a łopatkę w dół. O właśnie. I teraz zobaczcie. Wykonujemy ruch, ale nasze kapturki są idealnie luźne. Czujesz plecy? Czujesz plecy. I teraz trzymaj depresję i biodrem schodzimy w dół.
Trzymaj depresję i już zaczynaj łopatkę puszczać. O właśnie, i mamy płynny ruch łopatki do tej właśnie na-, naszej elewacji. I możemy powtórzyć jeszcze raz. Aktywacja. Tak i bardzo ładnie. Do góry, do góry, do góry, do góry. Trzymamy brzuszek i schodzimy w dół. Ok, bardzo dobrze.
Dobra, Max, y, powiedz mi, jak to jest z tym przekładaniem brody nad drążek, no bo w tym ćwiczeniu tego nie robiłam.
Tak, bardzo dobre pytanie. Często też e, ludzie go zadają na forach. Więc tak, słuchajcie. Owszem, dążymy do tego, aby tą brodę przekładać przez drążek, ale w poprawnej technice. Co to oznacza? Największe problemy, jeżeli chodzi o kompensację ruchu, pojawiają się w momencie, kiedy drążek mamy na wysokości naszego nosa lub ust. Wtedy za wszelką cenę chcemy dociągnąć brodę, łokcie nam się rozszerzają, pracę przejmują kaptury, klatka się, dokładnie, klatka się zamyka i całe ćwiczenie traci, i całe ćwiczenie traci e, sens.
Zaokrąglamy.
Przede wszystkim dobra aktywacja, czucie mięśniowe, linię drążka przekraczamy w pionie, a poziom dołożymy na kolejnych etapach naszych treningów. Tak jak widzieliście, Paula ma bardzo dobre już podstawy do tego, aby wprowadzać takie trudniejsze wariancje podciągnięć. Lecz jeżeli takie warianty będą dla Was za ciężkie, proponujemy jeszcze zregresować podciągania australijskie. I teraz Paula tutaj wykona łatwiejszą wersję. Czyli ustawiamy sylwetkę w linii prostej na niższych, na niższej rurce pod drążkiem i wykonujemy taki sam ruch. No dawaj, idziemy do góry. Tutaj również skupiamy się na tym, aby bardziej mostkiem iść do drążka, a nie przyciągać bark do drążka. Bardzo istotna rzecz. Pośladki trzymamy napięte, brzuch napięty. Staramy się maksymalnie aktywować plecy. Schodząc w dół, cały czas łopatki trzymamy w napięciu. Nie możemy pozwolić na to, aby w dolnej fazie nasza klatka zapadła się. Podsumowując dzisiejszy materiał, warto zapamiętać kilka istotnych rzeczy. Przy podciąganiach musicie pamiętać o pracy naszych łopatek. Łopatki pracują w dwóch kierunkach: elewacja, depresja. W górnej fazie staramy się nie dociągać barków do drążka, tylko wykonywać ruch stricte do góry, tak aby broda przekroczyła linię drążka w pionie. Musicie trzymać napięty brzuch, spięte pośladki.
Okej, mam nadzieję, że materiał z Maxem Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!
Do zobaczenia. Podciąganie jest to podstawowe ćwiczenie. Podciąganie jest to podstawowe, wielostawowe ćwiczenie, dzięki któremu będziecie wzmacniali plecy ramion i... Paula, ty się podciągasz?
E, tak. E... <laughs>
Do zobaczenia.
Jeszcze raz, bo powiedziałeś, dajcie lajka w górę.
Dajcie.